I ja się srogo, srogo zawiodłem.
Prokuratora Generalnego. No, niestety to jest
Tak, tak, czasem było sporo. Znaczy nie, znaczy nie wiem, jeszcze. Skoro ta ekshumacja
Tak. To jest, to są wnioski, które tutaj zostały złożone, żeby te czynności objął pan prokurator bezpośrednio nadzorem służbowym i żeby przeprowadzenie sekcji zwłok W szwajcarskim centrum, zostało przeprowadzone w szwajcarskim centrum, o które już wnioskowaliśmy, bądź o dopuszczenie pana doktora Badena do zespołu przeprowadzającego sekcję zwłok. I ostatni wniosek, wstrzymanie zaplanowanych czynności sekcyjnych do czasu zapoznania, rozpoznania powyższych wniosków. To znaczy dzisiaj oczekujemy natychmiastowej decyzji prokuratora generalnego.
Bliska znajomość
To wszystko już było robione. Ja myślę, że pan prokurator generalny się tym zajmie, to kompleksowo to trzeba uregulować. Bo tu potrzebujemy biegłych z zagranicy.
Dziękuję bardzo. Ja dopełnię tego, o co Państwo mnie prosicie. Z pewnością jestem podobnie jak Państwo wstrząśnięci tym, co się dzieje. To robi wrażenie jakiejś straszliwej układanki, w której z niezrozumiałych powodów uczestniczy prokuratura, która przecież jest odpowiedzialna za powstanie tej sytuacji. Prokuratura, która nie dopełniła swoich obowiązków przeprowadzenia sekcji jeszcze w Rosji, ani później po powrocie ciał naszych bliskich i przywódców do Polski, a teraz uczestniczy w niezrozumiałej zupełnie układance przewożenia ciał z miejsca na miejsce, zepsutych urządzeń technicznych, które jeszcze w dziewięćdziesiątym były najnowocześniejsze na świecie. Nie rozumiemy tej sytuacji i nie przyjmujemy do wiadomości, że one mogą się dziać w Polsce. Zrobimy wszystko, żeby wolę rodziny przedstawioną przez pana mecenasa zrealizować. I mam nadzieję, że pan prokurator Seremet no, zdaje sobie sprawę z powagi sytuacji i ze swojego, swoich zobowiązań w tej kwestii. Dziękuję.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami.
Pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi,
Nakręcają się
Ja.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Wieczność to tyle wiatru do
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Wieczność to tyle wiatru
A światłość wiekuista.
Cześć,
Tak będą wjeżdżać, to widać trochę, nie?
Spoko.
Na Powązkach o godzinie piątej rano. No. Proszę? Ja wiem, ale miałem jeszcze do zrobienia parę rzeczy. No wiem, tylko umawialiśmy się na piątą, przyjeżdżam tutaj specjalnie w takim warunku, tutaj wszystko jest. Ogarnę się, muszę coś z parę rzeczy.
To za pierwsze.